Siema, kudłaty! Kopę lat!
Aleś hawirę postawił.
No. Możemy? Pamiętasz, jak się witaliśmy? Czochranko! No, chwal się, chłopie, chwal.
Firm oferujących fotowoltaikę i pompy ciepła jest wiele, ale takich, które się na tym znają, niewiele. Gwarancja do bramy i się nie znamy? Sprawdź dokładnie firmę, z którą chcesz podpisać umowę. Niezależnie czy budujesz nowy, czy remontujesz stary dom, z Columbus możesz uniknąć wielu błędów. Columbus Nowe Domy to kompleksowa usługa, która pomoże zaplanować i dopasować instalację naszych urządzeń do Twojego budynku. Buduj i remontuj bez pośpiechu. Zagwarantujemy Ci stałą cenę oraz dostęp do najnowszej technologii obecnej na rynku.
Targu wykupiłem w Krakowie. Grzechia. Muszę.
Dziadek, to jakieś dziwne jest. Na co mu tyle suszarek?
Columbus. Dostęp do przyszłości.